Ale wiksuję. Halo, halo, cześć, siemanko wam wszystkim ludziska. Ciśniemy zabawę w Days Gone. Ostatnio sobie pocisnąłem trochę w Dying Lighta. Spodobała mi się gierka, ale też chyba sobie trochę pogramy w Days Gone, nie będzie tylko Dying Light na kanale. Więc lecimy. Lecimy, nie śpimy. Jak to się mówi. Dobra, co tu mamy za misję? Trzeba mapkę wcisnąć. Mapkę. Interesują mnie główne misje. Nie chcę pobocznych. Wątki fabuły. Zobacz wątki fabuły i misje. Postęp, znajdźki, trofea. Koniec świata. To moja wina. Ale to wszystkie chyba są. Postęp, aktywne, znajdźki, trofea. Wszystkie chyba tutaj mam na tej mapce to. Misje główne. Tu jest misja chyba główna, misje i wątki fabuły. Tu jest dodatkowa. Co oni ci zrobili? Idziemy do tej Mia, czy jak ona tam? Co ją do pracy zaganiają. Zobaczymy, co u niej słychać. Czy to w ogóle nie jest przypadkiem to, co ja ostatnio robiłem? Czy ja już z nią nie rozmawiałem? Nie pamiętam. W sumie nie pamiętam. Pamiętam, że z nią rozmawiałem, tylko że nie wiem, czy mi się save'nęło. Mam nadzieję, że tak. Bo mam karabin na plecach. A ostatnio w odcinku kupiliśmy karabin. Czy nam paliwa nie zabraknie? Tak średnio właśnie stoję. Już tylko pół baczku zostało. Jak sobie właśnie tak... Yy, kurwa, ile zombiaczków. Jak sobie tak mieszam serię, to mi się gierka nie nudzi. I się zbytnio nie wkurwiam. Ale ciemno. Na chillaucie. Policyjka, ale nie wiem, czy tam nie była otworzona już. Ciekawa opcja, to chyba jak się przeczyści raz, to już drugi raz nie można. Przez całą grę. Ciekawe. Ile tam już tylko kawałeczek nam został. Do bazy, tędy można by było może zjechać. Snajper mnie namierza. Nie wiem, czy tam iść, czy nie iść. W Explore może by tam poszedł, coś znalazł ciekawego, trofea, ale tego typu rzeczy. Czy to tutaj? Loading.
Poprawić słuchawony.
Pieprzenie wieczyści. Gdzie jest ta dziewczyna? Jeśli ją skrzywdziliście, to przysięgam. Kogo ja oszukuję? I tak was zajebie, niezależnie od tego, czy ją tknęliście, czy nie. Trzymaj się, Lisa, już idę.
<laughs> Ja jej chyba nazwałem Mia. No i Lisa jest. Mia to chyba była...
Lisa. To jej?
Tak, Lisa.
Na pewno nie zostawił tylko jebany odcisk.
Mia to była w Resident Evil.
Małe odciski stóp.
Mhm. Wspomnienie.
Dziewczyna. To musi być Lisa.
Jakiś łysol je zaciągnął.
Prowadź tamtędy. To się przy... Jeśli ją skrzywdziliście, wy sukinsyny, wybiję was do nogi.
Swoją drogą zapraszam was wszystkich na serwer Discord, który stworzyłem niedawno dla youtuberów.
Tutaj.
Serwer dopiero jest w trakcie rozwoju, ale już użytkowników posiada. Także zapraszam. Headshot. Ale wiksuje. Wiksa piksa.
Już ci się nie przyda.
Wezmę sobie to. Flary. A, to nie jest. Myślałem, że to wspomnienie dalej. E, on żyje. Halo. Umieraj. Co ty kombinujesz? Jeszcze jeden jest. Ała, ale dostałem. Tutaj jest. Nie wiem w ogóle, czemu ja ich biję tym, to maczetą. Skoro mam broń. Zaraz umrę. Się skończy moje wygłupianie. Przeszukajmy go. Jakiś gościu jest. Myślałem, że to Mia. Lisa, kurwa, jak mi się mylają imiona. Liza, co tam za świeczki są? Jakieś rytuały odprawiali. Weźmy od razu sobie broń. Mogę sobie wytworzyć mołotowy? Nie. Yy, co tu mogę? Kusza, włóczęgi. Mam... Ile mam bełtów? Nie za dużo, trzy. Dawno tym nie strzelaliśmy.
Tu jej nie ma. Gdzie jesteś? Musi gdzieś tutaj być.
Tutaj coś jest.
Gościu.
Nikt do was nie dołączy!
O, nie trafiłem.
No, patrz! Odnalazłeś się, co?
Ostatnia strzała, nie zmarnuj. Nie zmarnuję jej.
Szlak.
Nie zmarnowałem, ale go nie zabiłem. Przełączę sobie na to. Fajny ten jest karabinek. Jak się heady trafia. Jest sporo amunicji. Ciekawe, czy na daleko sięga. Tam czy ktoś jest? Tak jakby ktoś tam był. Dobra, tutaj jest na pewno. Sięga na daleko, ale ciężko trafić. Heada. Muza dobra.
Trzymaj się, Lisa. Niezależnie od tego, co ci zrobią. Trzymaj się.
Zupełnijmy sobie na fulla wszystko. Wszystkich ich lutuję tutaj. Kogo mam po drodze?
Lisa. Idę po ciebie.
Headshot, headshot. Headshot. Nie odebrał mi nic. dwa H P. Headshot. Tutaj chyba jeszcze jeden był. Nie, nie było. Albo go zabiłem już. Bandaże. Co tu mamy ciekawego? Dobra, idziemy to drogo dalej.
Tak, tędy. Ona musi gdzieś tu być.
Mówisz, że musi być. Się przekonamy, czy będzie. Dobra, niech się skupi tym. Ciekawe, czy mogę już ulepszyć coś. Sprawdzę sobie przy okazji. Umiejętności. Walka w zwarciu, przetrwanie. Walka na dystans to chyba była. I gdzie to mogę znaleźć? Mam dwa punkty. Skupiony strzał. Możliwe użycie skupienia podczas celowania z broni dystansowej. Co to jest? Dobra, weźmy to. Skupiony strzał opanowano. Skupiony strzał. Kiedy celujesz za pomocą prawego przycisku myszy, naciśnij środkowy, żeby włączyć skupienie. Czas zwolni na krótką chwilę. O, fajne. Yy, można wydłużyć czas działania skupienia w N R. No to te, te strzykawki takie co są. Poziom umiejętności drugi. Zmniejsza opóźnienie regeneracji skupienia. To też może być dobre do skupienia. Zwiększa celność. Weźmy to skupienie. Regenerację.
I wciśnij, włącza skupienie, zmniejsza się regeneracja. Dobra. Poziom ósmy, zero punktów. Wszystko wydaliśmy. Zaraz przetestujemy skupienie nasze.
A, tutaj. Tędy ją ciągnęli.
Co on ma? A, taki pokrwawiony. Myślałem, że jakoś... Tak patrzę, co on jakoś nogę ma na plecach?
Lisa musi gdzieś tam być.
Łoto. Łoto! Tam jest. Ale nie wiem, czy nie za daleko. Taki fajny ten ostrzał fioletowy. Nie, za daleko jest. Jednak tak daleko nie trafia ta broń, jak myślałem. Wejdźmy sobie tutaj.
Już idę, mała.
Zobaczymy, czy się zre- zregenerowało skupienie. Fajne to jest. Ciekawe, czy się szybko to regeneruje. Dobrze, że to ulepszyłem regenerację. Kozackie. Tak, już mam zregenerowane. Dobra, tutaj biegnie. Headshot. Tego snajperko. Pierdolnie mnie zaraz. Nie ma innej opcji. Ała, ała. Przykuc.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, dużo mi nie odebrała. Nie, nie trafia, za daleko. Miałem to snajperkę, gdzie ją mam w ogóle? Kuszę wziąłem. Niepotrzebnie. Trochę niepotrzebnie to zrobiłem.
Dobra, jazda.
Bo by teraz się przydała snajperka. No do kuszy to tak średnio z amunicją. Dobra, mamy ten karabin. Łojmy tym karabinem na razie. Dostaniemy się do skrzynki. To wymienimy sobie kuszę na karabin. Chyba jednak wolę ten karabin.
Naprzód, ukorzysz go!
Znowu to kuszę wybrał. Scrollem przewinąłem. Tylko właśnie, kuszę zbiera chyba, jak się przeszukuje.
Tam jest.
No jest ten snajper. Rozwalmy go. Nam trochę tutaj przeszkadza.
Mam go. Ukorz się, dupku.
Bomba rurowa. Nie, nie zbiera tych kusz. Sam już nie wiem. Nie, nie zbiera. Może gdzieś dalej poleciała.
Jest. Jest Liza. A, ładnie dostał w biegu.
Lisa. Już dobrze, Lisa. O Jezu, co oni ci zrobili? Lisa! Lisa. Hej. Kochanie. Hej, hej, hej! Zamknij się, zamknij się, zamknij się! Lisa, to ja, Deacon. Pamiętasz Deacona? Dobrze, dobrze. Wszystko gra, wszystko gra. Chodź. Nic nie jest? Cholera, można zbiegać? Kojarzysz punkt informacyjny? Dobrze, tam jest mój motocykl. Chcę, żebyś pobiegła tam najszybciej jak możesz, bez zatrzymywania.
Dobrze,
Nie stawaj, proszę cię. Gotowa? Tak? Leć.
Karabin automatyczny robi robotę. Nie ma co. Dobra, ona biegnie. No, na mnie czeka. Musimy ją zaprowadzić do punktu? No to chodźmy. Zdrowie podładuję.
Wieczyści.
O kurwa. Mołotow, mołotow. Trzymaj. Tamtym jeszcze. Elegancko, dwóch się jara. Ale zdrowia przy tym sporo straciłem.
Lisa, biegiem.
Chcę ich przeszukać. Nie zostawię tutaj tyle lutu. Mołotowy mieli. Dobra, chyba nie w tym kierunku biegnę. Ona na mnie czeka tutaj. Tędy.
Wieczyści.
Headshot. Ale hedziki.
Szybko!
Nie no, to zwolnienie to kozak. Połączenie z karabinem. Jak nawet się skończy, to można serię puścić w typka. I się nie bawić w pojedyncze strzały. Chyba że ktoś ma dobrego ce- cela. Tam są, przy moim motocyklu. Ale to zombiaki chyba.
O nie, wieczyści.
Do punktu informacyjnego, już! Do maszyny, biegnij!
Dobra, jeszcze przeszukam.
Żeby nie zmienić przypadkiem, a to pod R jest zmienianie, to nie zmienię przypadkiem. Się przydała bańka paliwa. Dobra, nieważne.
Jesteśmy bezpieczni. Wszystko gra?
Nie.
Posłuchaj mnie uważnie. Na południe stąd jest obóz przy Lost Lake. Tam jest zupełnie inaczej niż w Hot Springs. Żelazny Mike nie jest jak pani Tucker.
Nienawidzę pani Tucker.
Nie tylko ty, rozumiem. To niezły obóz. I do tego całkiem bezpieczny.
Dobrze.
Trzymaj się.
Ciekawe, czy oni w ogóle coś jej płacą za tą robotę.
Ricky! Ricky, odezwij się!
Ricky? Kto to jest Ricky?
Ricky, jesteś na tym kanale? Obóz Lost Lake, zgłoście się!
Nie słyszałem jeszcze o nim.
Deacon? Kopelat! Czego chcesz?
To ona.
Po prostu, kurde, spotkajmy się, możesz? Na autostradzie przy skrzyżowaniu z Old Belknap. Właśnie tam jadę.
Wiesz, co powiedział żelazny Mike, kiedy wyjechaliście z buzerem?
E, no, tak. <laughs> Słuchaj, dlatego właśnie gadam z tobą, a nie ze Skizem. Żelazny Mike nie musi nawet wiedzieć. Mam tu dzieciaka.
Skizo?
Co?
Kiedyś nie miał, teraz ma.
Znaczy, nie dzieciaka, dziewczynę. Spędziła w syfie sporo czasu.
Znalazłeś dziewczynę i chcesz ją przywieźć do Lost Lake?
Nie, ty ją zabierzesz do Lost Lake, ale ja ci ją podrzucę. Ricky, jesteś tam?
Tak, dobra, już jadę. Bez odbioru.
Ricky! No dobra, nie ma za co.
Między drzewami.
Zobaczysz, spodoba ci się tam, mała. Jak mówiłem, żelazny Mike, on, on jest w porządku. Lubi dużo krzyczeć, ale po prostu mu się nie dawaj. Rozumiesz? No i jeszcze, jest taki gość, Skizo. Jeśli będzie się naprzykrzał, to po prostu powiedz Ricky.
A ty kico.
Albo idź do Adi. To obozowa lekarka, pogadaj z nią. Bo Adi jest w porządku. Ma różne lekarstwa na oczyszczenie tych, no wiesz, na oczyszczenie tych ran. No bo chyba nie chcesz mieć zakażenia. Oni ci pomogą, mała. Możesz na nich liczyć, nawet jeśli, no wiesz, nawet jeśli coś przez...
Przeskrobiesz.
Hej, Ricky.
Cześć, Dick. Co za niespodzianka. Tucker porzuciła handel niewolnikami?
A Lisa, to jest y, Ricky, ona tego... A, zabierze cię w bezpieczne miejsce.
Nic się nie zmieniło, Dick. Żelazny Mike ci za to nie zapłaci.
Nie zapłaci? Daj spokój, to nie tak, to nie o to chodzi, to nie chodzi o, o żadną nagrodę czy coś. Możesz ją po prostu zabrać?
Mhm.
Co?
A co z nią nie tak?
Co z nią nie tak? Miała nieprzyjemne spotkanie z wieczystymi.
O mój Boże. Cześć, Liso. Hej, jestem Ricky. Słuchaj, pójdziemy na ryby? Bo ja uwielbiam łowić. To, to moje ulubione zajęcie na całym świecie. Pojedziemy tam razem? Tak? Chodź, opowiem ci o Lost Lake. Jest tam najczystsza woda, jaką kiedykolwiek zobaczysz. A ryby? O mój Boże! Ryby z rana wyskakują tak wysoko. Pokażę ci. Jak pojedziemy, będziemy się świetnie bawić. Tylko mocno się trzymaj, dobra? Gotowa?
Naprawdę doceniam.
No i pojechali. Ta Lisa strasznie wystraszona jest, w sumie się nie dziwię. Jak ją porwali, tak poharatali. Yy, Sary, nie pozwolę, by stało się coś złego. Szkoda jej trochę. Siedzi cichutko, nic się nie odzywa. Dobra, nie było wskaźnika paliwa, ale paliwo spalił. Po cichaczu. No i proszę. Jesteśmy w bazie.
Dick, jesteś tam?
Noc się zrobiła nagle. Prześpi się. Temu nic nie jest? No, zerknął. A, miałem zmienić broń. Chyba będzie specjalnych, tak? Ale jest kusza, nie ma tej snajperki. Ale lipa. Ale to snajperkę wywaliłem pewnie. Jej nie mam w skrzynce ani w szafie. To ładnie. Trzeba kupić. A kasy mamy chyba to. Śmiało się kupi. O ile nam tam punkty zaufania starczą.
Oni tu idą. Idą tu! I będą chcieli. Oni chcą nie! Już tu są? Zaraz mi...
O cholera, Boozer, co się dzieje?
Nie! Jak się tu dostaliście?
Wow, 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 wow!
Zostań tam!
Boozer, to ja.
Zostań tam.
To Dick, uspokój się, dobra?
Nie zbliżaj się do mnie!
Pogadajmy.
Zabiję cię!
Wszystko gra.
No weź, oddaj mi broń! Oddaj mi broń, kolego!
Daj mi broń, kolego!
No już!
O cholera. Jezu Chryste. Boozer, co jest, kurwa?
Ja... Ja słyszałem. Słyszałem, słyszałem głosy. A ty, Dick, ty e, też je słyszałeś, nie?
Nie, nic nie słyszałem. Boozer, masz zakażenie krwi.
Nie, ja... Wcale nie.
Tak, Boozer, masz, popatrz tylko na to.
Nie muszę nigdzie patrzeć, ja.
Chodź, potrzebujesz pomocy.
Słuchaj, nie potrzebuję żadnej...
No chodź.
Nie potrzebuję pomocy. Przepraszam cię za to, że próbowałem odstrzelić ci głowę.
Idź z buzerem do swojego motocykla.
Znaczy, naprawdę coś widziałem, rozumiesz?
Ostrożnie, hej, patrz pod nogi.
Dam sobie radę, ale... Ale to wszystko było w mojej głowie, wiesz?
Tak, tak, wiem, wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bo się wleczesz trochę.
Słyszałem je, Dick. Ja, ja naprawdę, Dick. Kroki, one, one dudniły mi w głowie. Buciory.
Jeszcze tylko kawałek.
On jakąś schizę ma? Jakieś wirusa dostał, się przemienia.
Nie potrzebuję pomocy. Umiem chodzić. Do cholery. Umiem chodzić.
Dobrze, dobrze.
I się nie zdziwił, jakby się przemienił.
Po prostu nie wiem.
W zombiacza.
Nie wiem, co się stało, bo widziałem...
Tak, dobra, chodź, dalej. Musimy jechać.
Zaraz.
Wsiadaj.
Zaraz, zaraz. Co? Gdzie jedziemy? Ja, ja nie...
To tylko krótka przejażdżka, Boozer. Rozjaśni ci w głowie.
Przejażdżka? Dobra, dobra, okej. To będzie dobre.
Ciekawe, czy to przejażdżka.
Powietrze.
Co tam się znajduje, ciekawe. Dobra, ale to już podjedziemy sobie w następnym odcinku na spokojnie. Ten taki trochę krótszy będzie.
Gdzie?
Bo nie mam zbytnio czasu.
Jedziemy. Dick!
A może następny trochę przedłużymy, będzie dłuższy, z pięćdziesiąt minut około może.
Pamiętasz, jak po raz pierwszy wyjechaliśmy z Farewell? To uczucie?
Zobaczymy. Na razie się żegnamy, cześć.
Tak.
Pomachałem ładnie.
Pamiętam.
Autostrady były